Posiedzenie Komisji Planu i Budżetu Rady Powiatu Proszowickiego. Witam wszystkich bardzo serdecznie, witam pana starostę, witam państwa radnych. Informuję, że posiedzenie komisji jest utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Przypominam, że w trakcie wypowiedzi należy przestrzegać przepisów wynikających z ustawy o ochronie danych osobowych. Proszę radnych o potwierdzenie obecności za pomocą urządzeń. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że na 7 członków komisji obecnych jest 5 osób. Wobec powyższego stwierdzam prawomocność obrad oraz ważność podejmowanych decyzji. Proponuję przyjęcie porządku posiedzenia przesłanego wraz z zawiadomieniem o dzisiejszym posiedzeniu. Czy są jakieś uwagi lub inne propozycje? Nie widzę. Jeśli nie ma, to przystępujemy do głosowania za pomocą urządzeń w celu przyjęcia porządku posiedzenia. Proszę bardzo. Dziękuję. Przechodzimy do punktu trzeciego. Przyjęcie protokołu z poprzedniego posiedzenia komisji. Protokół był do wglądu. Proszę przegłosować. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu czwartego. Zaopiniowanie projektu uchwały Rady Powiatu w sprawie wyrażenia zgody na zrzeczenie się odszkodowania za nieruchomości powiatu przejęte pod drogę wojewódzką obwodnica Koszyce. Może bym prosił pana starostę.
Dziękuję. Szanowni Państwo, obwodnica Koszyc, wydana decyzja z RIDOSka przez wojewodę małopolskiego. Polega to na tym, że w lokalizacji tej obwodnicy wykonawca inwestycji wchodzi w teren, rzeczoznawcy wojewody wyceniają fragmenty działek, które są zabrane, wywłaszczeni są właściciele. To jest specustawa w zasadzie pod obwodnicę. I tutaj ta obwodnica Koszyc przetnie drogę powiatową w okolicach Huzara, stacji benzynowej Huzar, relacji 1283 Dobiesławice-Sokołowice.
I wcześniej mieliśmy taką uchwałę intencyjną, że jednostki samorządu terytorialnego przy inwestycjach wojewódzkich zrzekają się odszkodowań. Niemniej jednak każdorazowo, jeżeli taka sytuacja wyniknie, będziemy musieli podejmować uchwałę i tak do tej inwestycji pod nazwą Obwodnica Koszyc również musimy podjąć tą uchwałę. Na czym będzie to polegało? Po prostu fragment drogi powiatowej, tu gdzie obwodnica przetnie się, skrzyżuje się z drogą powiatową, powstanie skrzyżowanie bądź też rondo. Naprawdę nie potrafię powiedzieć, co tam jest zaprojektowane, podejrzewam, że rondo. I od ronda zwyczajowo 40-60 metrów, w zależności jak inwestor sobie zaplanował to, przekażemy ten grunt pod drogą powiatową w obrębie pasa drogowego panu marszałkowi. Jest to korzystne dla nas, bo ten fragment drogi będzie utrzymywany przez Zarząd Dróg Wojewódzkich. No i bardzo proszę o pozytywne ustosunkowanie się do tej uchwały. Natomiast gdyby taka obwodnica przechodziła przez grunty w Piotrkowicach Małych, no to by my się musieli zastanawiać, bo byśmy je tracili. Natomiast tutaj uważam, że tracimy tylko fragment działki pod drogą powiatową. No i trudno, obwodnica Koszyc jest <clears throat> na pewno potrzebna, to jest półobwodnica, to nie jest pełna obwodnica, niemniej jednak z pewnością usprawni ruch tranzytowy. Tamte domki w Koszycach są posadowione tuż przy drodze krajowej i odciążyłoby to, bo krajówką kto w kierunku Tarnowa, no to już by jechał obwodnicą, prawda? Także jak najbardziej zasadne jest tutaj podjęcie tej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych ma coś w tej sprawie do powiedzenia? Jakieś pytania? Nie widzę, dziękuję. Proszę o przegłosowanie uchwały, projektu uchwały.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu piątego, sprawy bieżące. Czy w tym punkcie ktoś z Państwa radnych chciałby zareagować, Panie starosto? Jakieś? Nic. Czy są jakieś pytania do Pana starosty? Nie ma. Dziękuję bardzo. Zamykam posiedzenie komisji.